No a dziś, jak prawdziwy menel, witam się z wami spod trzepaka na lokalnym blokowisku w Warszawie. Widać, że z Anglii przyjechał, skoro z Warszawy wszyscy na wakacje uciekają, a ten do Warszawy na wakacje się pcha. Jestem totalnym mieszczuchem. Najlepiej odpoczywam właśnie w takich klimatach, a nie na jakiejś wsi, w jakimś domku otoczony jakimś polem. Proszę uruchomić wszystkie pokłady śmiechu, bo to jest blok, w którym się zatrzymałem, a później pokażę wam też, jak wygląda moje mieszkanie w środku. Co jest śmieszne, mieszkania w tej okolicy warte są pewnie parę baniek, bo znajdujemy się dosłownie w czystym centrum Warszawy. Boże, jak tutaj jest pięknie. A to to już w ogóle dzieło sztuki. Tym, czego w Anglii brakuje mi najbardziej, to pomysłowość Anglików. Zobaczcie tutaj. Za duży karton, ale i tak zmieścił się do śmietnika. No i jaram się tutaj absolutnie wszystkim, nawet tym, że przypomniałem sobie, jak ludzie parkowali samochody pod blokami. Moje miejsce, kurwa, gdzie stajesz? Tak jak kiedyś mówiłem, gdybym mógł, to bym sobie taki bloczek wziął i postawił u siebie w ogródku. Aha, tutaj jest bardzo ważna informacja napisana na ścianie, że gała to za pięć złotych, a ćwirko to kurwa. Tak więc jeśli interesuje was cennik, to już wszystko wiadomo. A tu całkiem dobre materace. Nie wiem, kto takie rzeczy wyrzuca. Pokażę wam może, jak wygląda trochę normalnego świata. Po ile tu chodzą fury w tym mieście? dwadzieścia osiem koła za takich rozmiarów Volvo. Kurczę, no jaram się, ilekroć widzę, że coś jest napisane po polsku. No więc wpadliśmy do Warszawy dosłownie na kilka dni, tak tylko, żeby sobie zobaczyć, jak wygląda normalne miasto na świecie. I przyznam, że przez tych ostatnich kilka dni zaledwie trzy razy widziałem kobietę w pełnej zbroi i mężczyznę w pełnej brodzie. A dzisiaj na przykład to ja tutaj już nikogo nie widzę. A dlaczego Warszawa? No bo mam sentyment. Spędziłem w tym mieście dziesięć lat, zanim wyjechałem do Gdańska, gdzie poznałem moją żonę, a potem do Anglii, gdzie poznałem, gdzie poznałem, gdzie poznałem... Warszawę już drugiego dnia od przyjazdu nazwałem miastem aplikacją. Tutaj wszystko jest na aplikację. Aplikacją kupuje się bilety autobusowe, aplikacją zamawia się jedzenie do domu, aplikacją zamawiasz Ubera, aplikacją zamawiasz panie do towarzystwa. To ostatnie to nie, to wykasuj. Tutaj to wiadomo, że ćwirko to kurwa. Skoczymy pod Pałac Kultury, nie? Tylko zanim skoczymy pod Pałac Kultury, to jeszcze szybki rzut okiem na ten piękny blok. A i to, co rzuciło mi się w oczy w Warszawie najmocniej, a w zasadzie w uszy, to fakt, że nie słychać tu, zwłaszcza po zmroku, zbyt dużo języka polskiego.
Jasna cholera, jeśli, jeśli ludzie piszący mi w komentarzach mówią, że Wielka Brytania oddała swój kraj obcej narodowości bez oddania ani jednego strzału, to naprawdę nie byliście w Warszawie. I co plujesz jadem? I co plujesz? To jest symbol tego, jaką ilość słów moja żona wypluwa z siebie, kiedy przekroczę prędkość dopuszczalną o dwa kilometry na godzinę. Na początku powiedzmy sobie otwarcie, nie jestem tym gościem, który przyjechał do Warszawy nagrywać pomniki. Jestem gościem, który po prostu na kilka dni przyjechał do Warszawy połazić po tych samych miejscach, po których łaził jako studenciak i znaleźć może ten feeling, jaki miałem w roku dwa tysiące czwartym. Moja żona kompletnie tego nie rozumie. Mówi, to tylko budynki, to tylko miejsca, o co ci chodzi. Człowiek był młodszy, ważył czterdzieści kilogramów, czasy były fajniejsze, mieszkało się w stolicy Polski, było się grafikiem komputerowym i człowiek myślał, że osiągnie w życiu dokładnie to, czego chce. I dlatego tak bardzo was nie lubię, wy trenerzy rozwoju mentalnego.
Co zrobisz, to upadniesz, wstaniesz, podniesiesz się. Będziesz biec dalej. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Pierdolicie głupoty. Wszystko w życiu zależy od szczęścia i tylko od szczęścia. Niemniej Warszawa jest miastem, z którego żałuję, że wyjechałem, bo podejrzewam, że gdybym z niego nie wyjechał, to nigdy nie wylądowałbym na brytyjskim zmywaku. Natomiast wracając do Ukrainy, której wszyscy jesteśmy sługami. Jak do tej pory cztery razy jeździłem Uberem i za każdym razem kierowcą był Ukrainiec. Wszystkie te grupy upijające się w parku przed Pałacem Kultury w nocy mówią po ukraińsku i ci wszyscy ludzie, którzy bardzo szybko jeżdżą hulajnogami elektrycznymi i nie zwracają uwagi na innych przechodniów w Warszawie, też raczej krzyczą no bliet, zamiast no kurwa jak chodzisz. Córka, która w Warszawie nigdy nie była, zwróciła od razu uwagę, jak tutaj jest czysto i że widziała raptem dwie albo trzy panie, które nosiły pełną zbroję ninja, natomiast wszyscy inni pozostali ludzie są koloru jasnego. No i wraca człowiek po dwudziestu latach tylko i wyłącznie po to, aby przekonać się, że jest to jedno z najładniejszych miast na świecie. O, a widzieliście, jaki mam widok z okna w nocy? O, nie mam za dużo czasu. Za chwilę zabieram córę, żonę i idziemy do Centrum Nauki Kopernik. Ale zanim to się stanie, jeszcze trochę ponagrywam sobie szklane wieżowce. Powiedziałem koledze, którego spotkałem tutaj niedawno na ulicy, że jak wy w tym mieście możecie chodzić i patrzeć przed siebie? Przecież te wszystkie wieżowce, człowiek chodzi cały czas w ten sposób. A on mówi, że przyszła wiosna, potem przyszło lato i wszyscy chodzą tak. Bo, bo, bo pani w spódniczkach. Tak, tak, wiem, co sobie właśnie pomyśleliście. To on ma kolegę?
Nie działa. Najfajniejsze jest, że wracasz po tylu latach do Warszawy i to miasto totalnie nie przypomina tego, jakim było dwadzieścia lat temu. Ale to chyba dobrze, nie? Kiedy ja stąd wyjeżdżałem, była tylko jedna linia metra, w dodatku niedokończona. A teraz jest też druga linia, a wejścia do nich wyglądają jak duże znaczki McDonalda. Jest godzina siódma rano. Słychać, jak ludzie powolutku rozstawiają biznesy, otwierają sklepy. Słychać też sztućce, które wykładają w restauracjach na stoły, a pomiędzy nimi sapiący benefit z Wielkiej Brytanii, który nie robi nic, tylko chodzi, przygląda się, nadstawia ucha i uczy się, jak jest po ukraińsku, przepraszam, którędy do centrum. Zauważyłem też, ale to może jakieś moje mylne spostrzeżenie, ale po Warszawie jeździ sto razy mniej elektryków niż po zwykłym głupim Bostonie w Wielkiej Brytanii. Zauważam, że elektrykami to cisną głównie taksówkarze i recenzenci portalów samochodowych. Z drugiej strony, jak pomyślę, że w drodze powrotnej do Wielkiej Brytanii czeka mnie przynajmniej dziesięć ładowań, to może rzeczywiście elektryki na takie długie podróże niespecjalnie się nadają. Podoba mi się w tym mieście, że możesz iść w dowolnym kierunku i to miasto się nie kończy. No przynajmniej takie mam teraz wrażenie. Pewnie jakbym tu zamieszkał i pobył z pięć lat, to bym swoje słowa odszczekał. Pamiętacie obskurne bloczki, które nagrywałem na początku filmu? No to wystarczyło zrobić dwa kroki w prawo i już jesteśmy w takiej okolicy. Ludzie uciekają z Warszawy na wakacje. Ja właśnie chciałbym uciec do Warszawy i nie na wakacje, a pewnie na resztę życia. W tym roku, podobnie jak w poprzednich latach, mieszkanie wynajęliśmy za pomocą serwisu booking kropka com i zapytałem się panią, która jest właścicielką mieszkania, w którym my się zatrzymaliśmy, jak wygląda sprawa parkingów, no bo skoro mieszkanie znajduje się w ścisłym centrum, to na bank nie ma tam gdzie wcisnąć samochodu. W odpowiedzi usłyszałem, że ona tam nie ma problemu z parkowaniem. No to ja to wziąłem za pewnik, że skoro ona nie ma problemu z parkowaniem, no to ja też nie będę miał problemu z parkowaniem. No i w rezultacie mój samochód znajduje się dwa i pół kilometra stąd, na parkingu strzeżonym, bo po prostu nie idzie go tu nigdzie wcisnąć. O, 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 dziś, sobota rano, tutaj zrobiło się jedno miejsce. Uważam też, i możecie mnie za to powiesić jajami na wieszaku, że warszawscy kierowcy to jest jakiś zupełnie inny poziom, jeśli idzie o stan umysłu. Ja już nawet nie zadam podstawowego pytania, ludzie, po co tyle agresji? Nie każdy samochód jest pociskiem, którym trzeba rozwalić inny samochód. Ale do cholery, przecież po przejechaniu dwóch i pół kilometra przez centrum Warszawy czuję, że należy mi się medal honoru, nie wiem, że przeżyłem coś wielkiego i nie zginąłem. Pytałem też uberzystów, z którymi jeździliśmy, jak im się jeździ po Warszawie. Oni mówią, że jeżdżą tu od półtora miesiąca i szczęśliwie samochody, którymi jeżdżą, nie są ich. Oni by tam swojego samochodu nigdy tutaj nie chcieli mieć, a już na pewno jeździć nim po Warszawie. Te słowa dużo znaczą, kiedy wymawia je ktoś, kto robi taką samą pracę jak taksówkarz. O właśnie, a pan Serhii trzy, czyli uberzysta numer trzy, powiedział, że w Ukrainie nawet teraz To jest prawdziwa kultura jazdy na ulicach w porównaniu do tego, co dzieje się w Warszawie. No i w związku z tym po raz pierwszy, odkąd opuściliśmy Wielką Brytanię, uczymy się żyć bez samochodu. Dla mojej żony jazda samochodem po Warszawie to zbyt duży stres, a ja jeśli chcę sobie postrzelać do wroga, to odpalam Call of Duty, a nie walę w niego swoim samochodem. To cholerstwo jest bardzo dobrą alternatywą, ale przyznam, że podczas ostatnich czterech dni pobytu w Warszawie nie dotknęliśmy tego z córką ani razu. Jak wy możecie tym czymś jechać trzydzieści kilometrów na godzinę przez chodnik, podczas kiedy jest na nim pełno ludzi? Ech, Warszawa to troszkę inny stan umysłu. To jest blok, w którym się zatrzymaliśmy, ale wystarczy wykonać parę kroków w lewo i jesteśmy w takiej okolicy. Chciałem sobie wrócić do Wielkiej Brytanii z takim czystym sumieniem, że ach, dobrze zrobiłem, że wyjechałem. Tylko mi się kurde nie udało. Nie ma dnia, żebym się nie zastanawiał, po cholerę ja stąd w ogóle wyjeżdżałem. Kasa, chodzi o kasę. Kasa. Chodzi o to, że bieda była taka, że zastanawialiśmy się, czy w danym miesiącu kupić nowe buty mi, bo się rozpadają, czy nowe spodnie żonie, bo mają kilka dziur na kolanach. Ona mi potem tłumaczyła, że to, te dziury to taka moda, że to, to zostaw idioto moje, moje spodnie. A tu widok na tą samą ulicę, którą przed chwilą się błąkałem, ale już z dziesiątego piętra. I choćby ze względu na lokację, podejrzewam, że miejscówka, w której się zatrzymaliśmy, mimo że niezbyt urodziwa, warta jest więcej niż cały ten nasz dom w Wielkiej Brytanii. Dobra, to bierzemy się za tego Kopernika. Tak więc jeśli nadal ktoś myślał, że Ziemia jest płaska, to to doświadczenie niczego nie zmienia. Ta figurka przypomina mi mnie. W głowie mam książkę z pustymi kartkami. Przyszłość jest dziś. Napisane po ukraińsku. Marcin, to urządzenie bada poziom I Q. <laughs> Pokazało czerwony wykrzyknik. Tu jest taki licznik pokazujący, ile jest w tej chwili ludzi na świecie. I cyk, cztery łódeczki dopłynęły. I cyk, kolejne cztery. I następne cztery. Legenda mówi, że jak się wciśnie ten guziczek, to z tego kraju znikają wszyscy. Jeśli to jest prawda, to jest to moje ulubione urządzenie. A to jest przeciętny widz kanału piszący komentarze o czwartej nad ranem. Miło cię poznać, widzu. Tutaj jest ewolucja internetu. Powinno być jeszcze dwa tysiące dwadzieścia pięć, nie wiem jakiej jest tej płci. I to się nazywa wykopalisko archeologiczne. Przecież jak wracałem z podstawówki, to moja mama wgrywała mi na tym gry. Żono, powiedz mi, że nie jestem skamieliną. Marcin ćwiczy, jak się operuje łodzią, która płynie z Francji do Wielkiej Brytanii. Przysięgam, za każdym razem, kiedy żonie mówię, że coś takiego siedzi w łazience, to ona mówi, że przesadzam. Taka ładna żabka, a podobno powoduje w życiu mężczyzny takie straty jak niedobra żona.
Córka mówi, że w tej figurce brakuje jeszcze jednego zestawu rączek i byłoby... Świetnie. Czego nam to dowodzi? Absolutnie niczego. Wszystko szło dobrze do momentu, aż przyszedłem żonie pomóc. A co robi żona? Żona rysuje reguły, które obowiązują w domu.
No i widzisz, ja już nie.
Na obiad wylądowaliśmy w takim miejscu. Na wstępie pan zapytał, czy mamy iPhony czy Samsungi. Jak powiedzieliśmy, że Samsungi, to on powiedział, że e, nie, niestety nie tu. Ale mamy znajomych z iPhone'ami.
Вчимося. Доброго ранку. Як справи? В мене все добре. Як тебе звати? Мене звати Юлія. Побачимось!